Jak to się zaczęło? Tak naprawdę jest to ciężkie pytanie dla mnie, bo gdzieś tam od małego zawsze miałem styczność ze zwierzętami, większą, mniejszą. Spędzałem dużą część czasu, jak byłem mały, na wsi i gdzieś stamtąd wyniosłem tą pasję do zwierząt, a typowo część hodowlana zaczęła się od mojej wyprawy w niewiedzy rodziców na targ i zakupienie małych kaczek i tak od około ośmiu dziewięciu lat już to trwa. Moja hodowla aktualnie działa i funkcjonuje w sumie na zasadzie takich codziennych obowiązków, e, czyli karmienie, pojenie, sprzątanie. Od niedawna też wprowadziłem e, kuroterapię, którą prowadzę w domu seniorów, w przedszkolach, szkołach, e, w żłobkach i innych instytucjach. E, Na razie rozwija się ona w dobrym kierunku, także myślę, że to będzie taka dalsza idea hodowli. Problemy, z jakimi się tak naprawdę borykam aktualnie, to jest odbudowa hodowli po pożarze, który miał miejsce niecały miesiąc temu. Co prawda większość hodowli już jest odbudowana, ale jak widać na filmikach, jeszcze dużo pracy przede mną. Przyszłość taką hodowlaną widzę właśnie gdzieś w tej kuroterapii i rozwijaniu się w rasach, które posiadam. A moimi marzeniami, no to tak naprawdę jedyne marzenie to mieszkanie gdzieś w domu, na wsi, żeby móc się bardziej rozwijać w skali hodowlanej. Cześć, jestem Daniel, jestem uczniem technikum na kierunku technik przemysłu mody i na co dzień prowadzę hodowlę kur ozdobnych w Sosnowcu.